Dzień dobry, dzisiaj jest szesnastego luty. Przy po ostatnim filmie miałem parę komentarzy odnośnie pokarmu. Odpisałem, że pokarm jest w tym korpusie drugim tutaj, natomiast w trzecim rzeczywiście nie. I żeby to udowodnić, zaraz otworzę ten ul i pokażę Państwu. A poza tym oglądniemy sobie, jak przezimowały rodziny pszczele. Powiem też, co w międzyczasie zrobiłem. No to otwieramy w takim razie. Tu jest straszne błoto, także mam nadzieję, że się tylko nie poślizgnę. Pszczoły dzisiaj bardzo ładnie latają, zrobiło się w końcu trochę cieplej. Tak jak e, dwóch pszczelarzy zauważyło, rzeczywiście w tym korpusie jest mało pokarmu, ale tak jak odpisałem, w środkowym jest go dosyć sporo. Dlatego zamienimy im po prostu korpusy. Proszę, tutaj, tak jak, tak jak wspominałem, czerw jest, nie, nie czerw, przepraszam, tylko pokarm jest w drugim korpusie. Dlatego zrobimy taką zamianę szybką. Tak jak wspominałem, ta rodzina w ogóle jest troszkę, troszkę inna ze względu na to, że ona jest na trzech korpusach, a nie na dwóch, bo się po prostu na dwóch nie za bardzo ją da ułożyć. Dlatego, dlatego taka, taka manipulacja, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o korpusy. Zerkniemy też, zobaczymy, czy zaczęły nosić też pyłek. Pyłek i czy pojawił się czerw. Już. Tak, pojawiły się jajeczka i pojawił się świeży pyłek. W tej chwili yy, pyli leszczyna. Nawet tutaj pszczoła jeszcze sobie spaceruje z obnóżami. Czyli powoli zaczyna się rozwój. Pszczoły yy, tej linii wolniej rozpoczynają czerwienie. Nie czerwią w styczniu. No w tej chwili już się zrobiło na tyle ciepło, że powoli zaczynają czerwić, ale jest to takie bardzo ostrożne podejmowanie czerwienia. Natomiast w momencie kwitnienia wierzby iwy będzie to bardzo, bardzo intensywny rozwój. Ojej. Tak jak wspominałem, jest tutaj straszne błoto, roztopy i bardzo ślisko. Pokażę teraz, jak wyglądają rodziny, jak przezimowały. W tym rzędzie są dwie rodziny słabsze, jedna rodzina padła, reszta, reszta żyje. I wydaje mi się, że ma się dobrze. Tak jak wspominałem, założyłem, powkładałem w wolnym czasie zatwory. Rodziny są wycentrowane, czyli myślę, że wszystko jest ok. Otworzę, nie wiem, może, może z pięć, sześć uli i potem przejdę po całej pasie, po całym pasieczysku, żebyście Państwo zobaczyli, jak ładnie dzisiaj pszczoły latają. Jeżeli rodzina jest na ośmiu, znaczy na szesnastu ramkach, czyli w systemie osiem osiem, ona gwarantuje zbiór miodu z mniszka. No oczywiście, jeżeli jest dziewięć dziewięć albo dziesięć dziesięć, to jeszcze lepiej. Z tym, że wtedy trzeba uważać, bo rodziny mogą w maju dojść do zbyt dużej siły i wiadomo, co, co robić.
Pszczoły spokojne, nie żądlą dzisiaj, nie atakują, jest w miarę ciepło, także nie ma potrzeby. Tutaj nie włożyłem zatworu, bo nie za bardzo by się nawet zmieścił. No. Tak, tutaj jest taka dziura, którą, do której łatwo wpaść. Tutaj kolejna rodzina na dziewięciu. Jak widzicie Państwo, pszczoła z pyłkiem. To będzie najprawdopodobniej rodzina zarodowa. Czekam tylko na wyniki badań morfometrycznych. Uważaj, bo tu jest dziura. Jeżeli będzie wszystko ok, to od niej będę yy, odchowywał potomstwo. To jest siostra. Matka siostra. Tej, która jest obok. Muszę troszkę podymić, żeby nie poprzygniatać ich. Tutaj nie jest włożony zatwór, tak samo, bo jest na dziewięciu ramkach, więc tu nie za bardzo by się to zmieściło nawet. Chodźcie. No, trochę gorąco mi się zrobiło. Tutaj włożyłem zatwór. One są na ośmiu. Proszę zobaczyć też na powałkę, ile pszczół na powałce jest. Także zimowla na razie wydaje mi się, że przebiegła bardzo dobrze. W tym rzędzie, tak jak wspominałem, osypała mi się jedna rodzina. W tamtym rzędzie też jedna rodzina, więc nie jest źle. Tą rodzinę powinienem ścieśnić. Wydaje mi się, że y, powinna być na dziewięć dziewięć, jest w tej chwili na dziesięć dziesięć, ale na razie nie będziemy nic zmieniać. Kolejną rzeczą, jaką będziemy robić, to będzie zamiana korpusów. To, co w zeszłym roku pokazywałem, to myślę, że w tym roku też jeszcze sobie to oglądniemy. Tu jest następna rodzina, to jest ta jedna z dwóch bardzo słabych. Też ją pokażę, bo nie wszystkie rodziny są idealnie wspaniałe i świetne. Czasami się trafia też taka rodzina, niestety. Ona jest właściwie no, cały, cały jej, tam jeszcze pod spodem oczywiście są pszczoły, to nie tak, że one siedzą tylko na dwóch ramkach. Generalnie ona jest bardzo słaba. Na razie ją tylko trzymam po to, jakby się okazało, że jakaś rodzina jest bezmateczna, to po to, żeby połączyć. Tutaj jest matka. Dobrze, to może jeszcze oglądniemy dwie, trzy rodziny. Ja potem przejdę po pasiece. Proszę. Tak wygląda moja pasieka.
Prace, które wykonywałem, to było centrowanie gniazd. Generalnie pszczoły układają się z jednej strony i pobierają pokarm. Często jest tak, że na pierwszych pięciu, czterech ramkach przy ścianie na przykład w ogóle nie ma pokarmu, tylko są same pszczoły i tam rozpoczyna się czerwienie. Dlatego w razie ochłodzenia, żeby te pszczoły miały co jeść, przekłada się z boku, tam gdzie jest pokarm, w stronę tą, gdzie tego pokarmu nie ma. To się nazywa centrowanie. Bardzo ważny zabieg, który powinno się robić, zważywszy, że jest, tak jak mówiłem, szesnastego lutego, a zima się jeszcze nie skończyła. Pokażę teraz jeszcze moją pasiekę, jak wygląda. To jak pszczoły latają. Zawsze to jest fajny widok na wiosnę po zimowli. Pójdziemy jeszcze na górę. Mam jeszcze za siatką ule. Tam jest generalnie przewaga uli wielkopolskich, z tym, że dzisiaj nie będziemy do nich zaglądać. Tutaj jest druga rodzina, która mi się osypała. No i ul z najważniejszym urządzeniem w całej pasiece, czyli na wadze pasiecznej. Dziękuję bardzo. Następny film, myślę, niebawem.